Od wielu lat historycy zastanawiają się nad przyczyną nagłego przerwania orkowego ataku na Myrtanę. Pomimo miażdżącej przewagi siły, orkowie wycofali się z ziem Myrtany po zaledwie kilku latach walk. Powstało wiele teorii mających wyjaśnić to zjawisko. Niektórzy historycy uważają, że odwrót był spowodowany warunkami czysto politycznymi, gdyż nowy wielki wódz orków Kan chciał skupić swoje siły w Nordmarze i nie interesowała go Myrtana. Inna teoria postuluje, iż powodem odwrotu było ukształtowanie terenu. Orkowa armia opierała się głównie na orkach wojownikach, która najlepiej funkcjonowała w mroźnych górach Nordmaru. Tereny Myrtany północnej i środkowej cechowały się płaskim terenem i wyższymi temperaturami niż w Nordmarze, warunkami niesprzyjającymi dla armii składającej się głównie z bardziej owłosionych orków niż Janusze nad morzem. Jednak najnowsze odkrycie pisma pochodzącego od prywatnego skryby Kana zwanego Uszakiem ujawnia inną przyczynę. Według tego tekstu wkrótce po najeździe na ziemię Królestwa Myrtany Wielki Kan załamał się, widząc skrajne ubóstwo poddanych korony myrtańskiej. Z tekstu wynika, iż orkowie często obserwowali niezwykłe zjawisko. Według ich podań ścierwojady mieszkające w pobliżu miast często rzucały chleb dla mieszkających tam ludzi. Po jednej z uczt jeden z uwięzionych paladynów razem z magiem ognia rzucili się na jednego z orkowych generałów, aby wylizać mu palce z tłuszczu po opiekanym ścierwojadzie. Orkowi oficerowie dla zabawy rzucali pieczone mięso z murów Faring i oglądali, jak paladyni urządzali igrzyska śmierć o orkowe resztki. Skryba cytuje Kana mówiącego: nikt nie powinien tak żyć, nawet najgorsi przestępcy. Teoretyzuje się, że to właśnie pobyt w Myrtanie wpędził wielkiego Kana w alkoholizm, w wyniku którego zmarł w młodym wieku.